Witam Was bardzo serdecznie, szczególnie tych, którzy jeszcze nigdy nie czynili zawierzenia, bo chcę Was zaprosić na coś bardzo pięknego, coś, co przynosi olbrzymie owoce duchowe. Myśmy tego doświadczyli i o tym świadczymy i chcemy Was w kilku słowach zachęcić do tego, aby, aby pójść na ten krok i oddać swoje życie Jezusowi przez Niepokalaną. Zapraszam naszych administratorów, żeby powiedzieli każdy kilka słów. Prosimy Kasię.
Dziś chciałabym zaprosić Cię do pięknej inicjatywy, do tego, byś w tym trudnym czasie znalazł dla siebie i Boga kilka minut i uczestniczył w pięknych rekolekcjach, które zmieniają życie. Codziennie z Medjugorje ksiądz Krzysztof wysyła krótkie pogadanki, byś poznał, kim jesteś, kim jest ta, której tak zmieniło losy świata i ona zaprowadzi Cię do miłości, której na imię Jezus. W czasie lęku, zamętu i strachu zawierz swoje życie Jezusowi przez ręce Maryi, tej, która nigdy nikogo nie opuszcza. Wraz z księdzem Krzysztofem przez trzydzieści trzy dni zaprasza ją do swojego życia, by prowadziła cię do Boga. Kiedy zaczynaliśmy to dzieło, zawierzało się dwieście pięćdziesiąt osób. Dziś jest już kilka tysięcy, ale potrzebujemy również ciebie. Nasi administratorzy oprócz modlitwy wspierają słowem. Można pogadać, popłakać, pośmiać się i po prostu być. Pomagamy, ale twoja historia może zmienić nasze życie. Jeśli mieszkasz za granicą, nie szkodzi. Mamy administratorów między innymi w Anglii, ze Stanów Zjednoczonych lub z Irlandii. Dziś, kiedy tak bardzo potrzebujemy wspólnoty, kiedy zamknięci w domach nie wiemy, co będzie, stwórzmy miejsce wzajemnej troski i modlitwy oraz pocieszenia. Dołącz lub zaproś kogoś, kto w tej chwili szuka czegoś właśnie takiego.
Justynka.
Podajcie rękę Maryi. Pozwólcie jej poprowadzić się przez życie do Chrystusa.
Ania.
Kochani, e, przyszedł taki czas, że nie możemy się otrząsnąć, nie wiemy, co będzie dalej. E, no i właśnie teraz się zastanówmy, czy nie warto się zawierzyć właśnie teraz, e, czy nie warto właśnie wpaść w objęcia mamy, e, poczuć się bezpiecznie, oddać swoje życie Maryi. Ja ze swoim mężem e, skorzystaliśmy z tej okazji i z tego, z tego światowego zamknięcia e, i wzięliśmy udział w pierwszym zawierzeniu, które prowadził ksiądz Krzysztof. I do dziś Bogu za to dziękuję, za tą możliwość. No i właśnie, jeśli myślisz, że to nie jest dla ciebie, że to jest za długo, trzydzieści trzy dni, że to jest tylko dla wybranych, że może tylko dla wyjątkowych, a tak naprawdę to tylko dla świętych, to powiem ci, że nie, że warto spróbować, więc spróbuj.
Druga Ania. Mikrofon.
Zawierzyłam się piętnastego sierpnia i moje życie zupełnie się zmieniło. Od kiedy swoje serce, swoje życie oddałam Maryi Jezusowi, skończyły się jakieś takie wątpliwości. Nagle w sercu czuję pokój, czuję miłość Jezusa Maryi, widzę w, w swoim życiu również zmiany na dobre. Maryja Jezus działa, więc naprawdę zachęcam. Oddając swoje życie Maryi Jezusowi, oddaję się w dobre ręce i na pewno będzie się czuło ich obecność w życiu. Szczęść Boże.
Jarek.
Gdyby tak odpowiedzieć, chcieć odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Maryja, w jednym słowie nie da się. I przede wszystkim dla mnie osobiście to, czego mi najbardziej w życiu brakowało, to spokoju wewnętrznego. I oddanie Maryi spowodowało to, że przestałem się martwić o wiele rzeczy. I jak w jednej takim opowiadaniu o Matce Bożej przeczytałem, że ona w pewnym momencie zajmie się twoimi sprawami takimi przyziemnymi, nie tyle z niedowierzaniem, ale z takim zaciekawieniem. Tak się zastanowiłem, jak to, jak to będzie. I powiem ze swojego doświadczenia wiem i potwierdzam, że rzeczywiście Maryja drobnymi takimi sprawami naszymi się zajmuje i myśli za mnie. Pewne rzeczy układa. To, to jest, to jest niesamowite. A druga rzecz, dlaczego? Szczególnie mężczyznom potrzeba dzisiaj wrażliwości. Takiej, takiej normalnej, ludzkiej, bo my jesteśmy często jako fajterzy do tego, żeby pójść, zabić zwierzę, przynieść do domu, oporządzić i zjeść, ale naprawdę są jeszcze inne rzeczy poza tym. A więc zachęcam wszystkich, a jest jeszcze jedna rzecz. Uwierzcie, Maryja naprawdę waszymi sprawami się zajmie, ale jest tylko jedno ale. Dać jej wolną rękę. Ona wszystko zrobi.
Iwonka, Wiktor. Wika.
Ja jestem bardzo wdzięczna osobie, która poleciła mi to zawierzenie. Był to trochę wymagający czas, żeby sobie poukładać pewne rzeczy i, i mieć czas właśnie na rozważania, na modlitwę, ale bardzo piękny i przemieniający czas dla mnie i dla mojego męża. I wiele osób, z którymi rozmawiałam, które również się zawierzały, dawały takie samo świadectwo, że coś dzieje się z ich życiem, z ich rodziną, małżeństwem, zmieniają się serca i ja uzyskałam ogromny pokój serca, zawierzając się Jezusowi przez ręce Maryi, i tego samego Wam życzę. Szczęść Boże.
Grażynka.
Tak naprawdę oddajemy się w niewolę Matce Bożej, ale nie jest to niewola, jest to wręcz zupełnie coś innego, jest to początek naszej drogi do wolności, ponieważ po zawierzeniu stajemy się tak naprawdę, nasze życie staje się poukładane i w moim przypadku przynajmniej mam bardzo duży pokój ducha. Poza tym Matka Boża jest taką pewną drogą do Syna i dlatego zachęcam wszystkich do całkowitego oddania się Matce Bożej, zawierzenia jej wszystkiego, wszystkiego, całej swojej rodziny i każdego dnia. Każdego dnia Matce Bożej oddaję wszystko. I wiem, że się na niej nigdy nie zawiodę. Także zachęcam wszystkich do oddania się Matce Bożej.
Teraz Łucja.
Kochani, no nie ma lepszego miejsca jak w, ręk, w ramionach mamy. Nie ma jak u mamy. I myślę, że zawierzając siebie możecie też zawierzyć swoje rodziny, możecie zawierzyć swoje problemy, troski, radości, ten strach, który wszyscy kiedyś tam czuliśmy bądź czujemy. I to nie znaczy, że problemów nie będzie. One będą, ale będzie też pewność, że Maryja będzie z nami i że będzie trzymać nas za rękę i że będzie naszą tarczą, że będzie naszą pomocą i że będzie naszą najlepszą polisą na życie, polisą dla naszych, dla naszych dzieci. I słuchajcie, ja się czuję zaopiekowana, a wy, jeżeli jeszcze się tak nie czujecie, to was z serca wam życzę takiego stanu, stanu ducha, kiedy trzymacie się Maryi. Czy ona was trzyma za ucho, czy za rękę, to już inna sprawa, ale trzymajcie się jej.
<laughs>
No i serdecznie was zapraszamy do drogi z nami. Tyle.
Ania.
Już chyba wszystko zostało powiedziane i nie wiem, co tutaj dodać. Myśmy się z mężem też zawierzyli razem w sierpniu, piętnastego sierpnia i powiem wam wszystkim szczerze, że jest to po prostu taki ogromny pokój w sercu, że to jest niesamowite. Wiadomo, życie toczy się swoim życiem, są różne jakieś raz pod górkę, raz z górki, ale zawsze jest takie, nawet jakby przyszedł taki po ludzku strach, to jest zaraz przychodzi ten moment od razu i ja wiem, że jestem w rękach Matki Bożej, że ja jestem zaopiekowana i od razu przychodzi pokój. Ja myślę, że to jest najlepsze, co możemy zrobić tych właśnie w tych czasach, które teraz są i, i zawierzyć siebie, zawierzyć swoje rodziny i czuć ten pokój i to zaopiekowanie Matki Bożej. Serdecznie z całego serca was zapraszam i otwórzcie serce dla Matki Bożej. To jest najpiękniejsza sprawa, coś pięknego z Matką Bożą. Dziękuję. Bóg zapłać.
Marianna.
Nie bój się wziąć Maryję za rękę, która zaprowadzi cię do Jezusa, tak jak mnie i mojego męża. Razem jest nam dobrze. Amen.
Renatka.
Jeżeli uważasz, że jesteś za młody jeszcze, czy za młoda jeszcze, aby zawierzyć się Matce Bożej, jesteś w największym błędzie. Chcę tylko powiedzieć jedno. Piękny plakat, który wisi przy drodze. Gdybyś wiedział, jak bardzo cię kocham, płakałbyś ze szczęścia. To były słowa Maryi. Dziękuję.
Dominika.
Ja tak prostymi słowami chciałabym Was zachęcić do zawierzenia i oddania wszystkiego, co posiadacie, w najlepsze ręce Matki Bożej. Tak jak oddał się jej Pan Jezus. On jako Bóg mógł wybrać drogę, jaką chciałby przyjść na świat, a jednak wybrał ją. Więc oddał się jej zupełnie, na zawsze i ona zawsze pozostanie jego matką. Oddał ją także nam. I to jest piękne, ponieważ no, możemy ją wziąć sobie. Wziąć tak jak Jezus i iść z nią, iść tak, żeby W prosty sposób, prostą drogą trafić w ukochane ramiona naszego Zbawiciela Jezusa. Więc no nie ma krótszej, prostszej i lepszej drogi dla mnie i dla Was. Jestem o tym przekonana. Szczęść Wam Boże.
Urszula.
Chciałabym Was zaprosić do zawierzenia swojego życia i swoich najbliższych Jezusowi przez ręce Maryi. Zawierzenie Panu Jezusowi to nic innego jak zamiana niepokoju w modlitwę. Matka Boża wszystko nam zaplanuje, jeśli ją zaprosimy do naszego życia, wszystko nam poukłada i niekoniecznie po naszych myślach. Rekolekcje odbywasz w dogodnym dla Ciebie miejscu i w czasie. Zaproś znajomych, rodzinę, przyjaciół do odsłuchiwania tych rekolekcji. Stwórzcie rodzinę rekolekcyjną, którą ósmego grudnia złożycie razem przyrzeczenie. Serdecznie Was zapraszam. Odbywasz w dogodnym dla Ciebie miejscu i w czasie. Zaproś znajomych, rodzinę, przyjaciół do odsłuchiwania tych rekolekcji. Stwórzcie rodzinę rekolekcyjną, którą ósmego grudnia złożycie razem przyrzeczenie. Serdecznie Was zapraszam.
Małgosia.
Dlaczego Maryja? Bo w tych czasach, kiedy cała nasza ziemia jęczy od bólu, dzieje się tyle dziwnych rzeczy, przykrych rzeczy, kiedy te czasy są tak niepewne, mamy kogoś, kto jest pewny, kto przychodzi do nas w Medjugorje i zapewnia nas, jestem z wami, módlcie się, i prowadzi nas do Jezusa drogą taką prostą, a jednocześnie czy to, to jest coś, czego nie możemy ogarnąć zupełnie naszym ludzkim umysłem, bo ta królowa wszechświata, matka całego świata przychodzi do nas i prosi nas, otwiera nam swoje serce i mówi, przyjdźcie do mnie, ja was prowadzę do mojego syna. Czy możecie powiedzieć nie? Ja nie mogę tego powiedzieć. Zawierzyłam się bardzo dawno i, i proszę wszystkich, jeżeli tylko możecie, jeżeli tylko coś czujecie w sercu, proszę, zawierzajcie się i mówcie naszej mamie tak.
Jeszcze Sebastian został.
No, nagrywamy ten, to całe zaproszenie w dniu poświęconemu świętowi Janowi Pawłowi drugiemu, którego tu relikwie są też przy nas. On był cały zanurzony w Maryi. On był, żył w wielkim jej zaufaniu do niej. Więc nie bójmy się naśladować świętych. Zapraszamy do zawierzenia.
I wszystkich tych, którzy, wszystkich, którzy się zdecydują na to, aby oddać swoje życie Jezusowi przez ręce Niepokalanej, przez serce Niepokalanej. Zapraszam do tego zawierzenia. Tutaj z Medjugorje, z miejsca pokoju, miejsca, w którym Maria mówi, chcę y, dawać pokój, gdzie się nazywa Królową Pokoju. Zapraszam Was do pokoju. Przyjmijcie też Boże błogosławieństwo na tę decyzję. Nie lękajcie się. Tak jak mówił Jan Paweł drugi, nie lękajcie się. Nie lękajcie się otworzyć drzwi Chrystusowi. Nie, nie lękajcie się otworzyć drzwi Najświętszej Maryi Pannie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Niech będą dzięki.
Niech będą dzięki.